Wróg hejterów numer jeden, ale za to pewny siebie. Za mną długa droga, przede mną nie jeden mur. Milion przeszkód, życie sypie tutaj pod te moje nogi. Korzystam z niego ile mogę, póki jestem młody. Chciałbym, Boże drogi, zawsze mieć na twarzy uśmiech. Choć ponoć mówią, że najlepsze teksty piszę smutne. Ślę kolejną pocztówkę, oblewam drugie złoto. Mam wokół swoich ludzi, wiem czego zazdrościsz. Pieniądze to nie kłopot, postawiam w życiu czoła, bo chcę być coraz lepszy, więc trenuję w pocie czoła. Gdy każdy marzy o milionach, ja chcę tylko zdrowie. Resztę sam sobie ogarnę, hajsy sam zarobię. Wszystko siedzi w twojej głowie, jak mówił Bezczel. Wierzę, że najlepsze w życiu to mnie czeka jeszcze. Przecinając nieba przestrzeń, wiem, że żyję. Mam tylko jedną szansę, na życie jeden bilet. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. Świat należy do odważnych, więc należy też do mnie. Choć boję się latania w Barcelonie. Ziomek z jointem czeka, by przybić piątkę. W nocy La Rambla, Hester, Rapero, Polonia. Viva la noche España. Muzyka mną przemawia, więc zawsze się dogadam. Nawet czarni w Barcelonie po freestylu bili brawa. Każda wyprawa to nowe doświadczenia, boy. Każda wyprawa jako człowieka mnie zmienia. I nie kręci się ziemia, ja kręcę się na niej. Chcę poczuć, że żyję, nim Piotr wezwie na bramę, nim zniknę na amen. Świat po mnie zostanie, w drodze po nieśmiertelność rap mój akompaniament. Ha, chcę się odnaleźć, z kawałku złożyć całość, ogarnąć duszę, a później wyrzeźbić ciało. I żeby chciało nam się, tak jak nie chcę. Łapcie marzenia, wystarczy wyciągnąć ręce. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. To niezapisana, to niezapisana, to niezapisana, to niezapisana. Wiara gwarancją zwycięstwa. To niezapisana, to niezapisana, to niezapisana, to niezapisana. Bo w życiu piękne są tylko chwile. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile.
Okej, jest pierwsza walka po wbiciu tą postacią. Błogam, mam 38 minut, bo jest 33 po już. Jest 33 po, a my jeszcze mamy, nie wiem, ponad 5 ludzi spoza klanu. Staram się kogoś łapać, ale to jest ciężko, wam powiem, jak biega dosyć sporo ludzi też z klanu. A ja nie mam tego dodatku, który łapie PPM-em, bo on mi strasznie lagował. Więc nie chcę kogoś tam czasem wziąć na bat. Chciałem wziąć Saja, ale chyba z dwie osoby za nim latały, no i naprawdę ciężko było X-em złapać. Dobra, tą osobę zabiłem. Tutaj stoi Sir Cedric, tutaj jest Sai. Z kim on się bije? Nie wiem. O, mamy Sir Cedrica, więc lecimy z nim. Mam nadzieję, że wygram, bo no nie powiem, że będzie łatwo, bo będzie ciężko. Tym bardziej, że niszczy 15 many, a porwałem się na wysoką wodę, wam powiem. To się mówi głęboką wodę. Więc muszę go zabić, zanim mi zniszczy manę. O, idealnie. Co? Dotyk! O ja. No i kurwa, nie wierzę. Aha, walka mi się zamknęła, spoko. Tak przegrać. Ja pierdolę, hełm miałem zły. Dobra, no nic, to by było na tyle w tej łaźni. Trzymajcie się, więcej zrobiłem przed losowaniem tą Verexem niż tą postacią. No i co? To było na tyle, trzymajcie się, cześć.